W dzisiejszym odcinku oglądamy sobie największych nobków w Fortnite, także komu się będzie podobał odcinek, to łapeczka w górę. Zapraszam Was także do subskrybowania, a kto chce wziąć udział w giveawayu, to zapraszam Was do opisu, bo tam są wszystkie informacje, a główna zasada to pisanie kodu Ewela poza YouTube w sklepie, ponieważ to jest giveaway dla naszych wspierających. A dzisiaj, tak jak mówiłam na samym początku, bardzo śmieszny odcinek, oglądamy sobie samych bambików w Fortnite, także miłego oglądania.
Dobra, słuchajcie, mamy pierwsze podejście do Bambika i cały filmik będzie taki, także oglądajcie do końca, zostawcie łapkę w górę.
What the hell? Boys, I don't know if I can win this game.
Największe bambiki w Fortnite.
This guy looks fucking insane.
Widzicie? Tam pod ścianą stoi bambik.
No, jest tam.
To jest chyba, mi się wydaje, że to nie jest bambik, tylko to jest gracz 200 IQ, bo chciał się zlać ze ścianą, a nogi chciał sobie
Dobra. Chciał się zlać ze ścianą, chyba chciał iść do toalety, a nie.
z tym workiem chciał sobie zlać, te nogi chciał sobie z tym workiem zlać, tak mi się wydaje.
He's baiting me.
Zobaczcie, on jeszcze wygra. Bo tutaj Rafał, myślisz, że on wygra?
On się poszedł wysikać, ten gość.
Ja myślę, że on jeszcze wygra.
Nie, no ja myślę, że tu 11 trapów, ma coś z trapami.
Zobaczymy, tutaj popis edycji, brawo, brawo dla pana.
No, ale coś tu nie wychodzi, coś tu nie wychodzi. To jest Fnatica.
Coś tutaj ten... A, bo to 1 na 1. Ostatnich dwóch graczy zostało. Myślałam, że to jest środek meczu. Oj! Nie zabijaj go.
15 kili tutaj ma Erik.
O, no. Ładnie. Ciekawe, czy to jego rekord.
I zauważmy, on ma ile? 100, ponad 130 HP? 120.
Co tu się stanie?
Dobra. No zabiję go pewnie z działka, jak się tylko popatrzy.
To nie jest zwykły bambik, to jest bambik czerwony kapturek.
What? He betrayed me, bro.
Skąd wiedziałaś?
GG, widzicie? Ja jestem mądry.
How could you do that?
Skąd wiedziałaś, że on go... Ale to, jak ten film się nazywa?
2 kills.
Ale to powinni ich robić, a nie bambiki robią gości. Co to jest w ogóle?
Dobra, następny.
Tu mamy Dakotaza. 5 kili tylko.
Renegade Raiderka.
On the right in front. Get ready, get ready.
To jest w ogóle chyba pierwszy sezon, tak mi się wydaje.
Get on.
Nie?
Nie, nie, później trochę działko było w ogóle, wiesz.
Nie?
Później wsadzone do gierki.
W ogóle broni nie ma pokazanych. O, 40 HP.
No bo siedzi w działku, no to po co mu ma być widać?
40 HP, 40
Dobra, jeden
I got that, I got him, I got the
HP.
powalony.
other guy. Wait, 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 chill, chill, chill.
Left one shot.
Don't kill him yet, don't kill him yet.
All right.
Let's mess with him. Let's just like hit his build, but don't try and kill him.
5 kili ma.
I oni mu rozwalają matsy w tej chwili.
Go slow, go slow. Go slow.
Nie chcą go zabić, tylko matsy mu.
What's he gonna do?
He's almost out of mats.
No. Nie ma matsów.
Zobaczymy, co się stanie.
ATV, bro. Look at him.
All right, get him, get him, go, go, go.
Break the ATV.
Lol. <laughs>
Over.
What do they do, bro?
Dobra.
To było słabe moim zdaniem.
Probably the best teacher I ever had, bro.
Okej.
O, tutaj słuchać tego. Taniec Bambika. Tylko gdzie on tańczy, co?
Buddy, what are you doing up there?
Na dachu chyba, albo pod spodem.
Aha, na dachu.
Nigdy nie wiadomo w tej grze, gdzie kto jest.
Buddy,
Idzie, idzie, idzie.
come down.
Idzie, idzie do niego. Słychać.
O.
Oh, hey, buddy.
No ale to nie Bambik, to przyszedł do niego po prostu gość. To jakiś stream sniper.
See that? That man giving his butt up for you. Bend over.
Zobaczymy, co zrobi z nim. Może będą grać razem.
Look down. Bend your ass over.
No i co jest?
Nie wiem. To święta, bo ma świąteczną laskę.
W tyłek go strzeli. Pozdro.
Oh, that was one blow.
Szkoda by go było, co?
No. A tu nasza rozciągnięta. Dobrze, że nie ma tego już. Dobrze, bardzo dobrze Fortnite zrobił.
Jeden gościu tam został. Patrz, ej, patrz.
Serio.
To było dobre. Ej, to znowu ten sam, ta sama osoba, nie?
No, Dakotas.
No.
To jest najlepszy snajper.
To on chyba lubi ten. O, tu jest kościół krzaczku.
Really? What the?
Pozdro, gość siedział u niego pod tym.
Ja bym chyba nie zabijała.
Nice. A tu jeszcze ten bóg był. No.
Runy. A, duszki. Duchem coś zrobi.
Już nawet nie wiadomo, które to są sezony.
Jak on go tu widział?
Oj, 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 oj.
A to jest ten sam mecz cały czas chyba.
Oh!
No,
<laughs> No way, dude!
8 HP.
What do you mean? No way!
Pewnie go zabije.
on chyba wszedł duchem do niego tam wcześniej.
Dał mu broń i pewnie go zabije, tak będzie.
To bierze pompę. Idzie za nim?
No.
On go zabije, no. Nie.
Steamowali się? Czyżby?
Ciekawe, czy zgłosili ich po tym meczu.
Uwaga.
A dał mu coś chyba.
Mówi weź sobie.
Aha, no. Dobra, zabrał potkę. I teraz ten jeden gościu ich zabije razem. Co, czemu taka muzyczka smutna? Coś się stanie za chwilę.
Nie wiem. Co?
Zabił swojego kumpla.
Zostawcie łapkę w górę za tą akcję.
Ciekawe, czemu było przykro, a mi się aż przykro zrobiło. Tifu tutaj. Co on udaje ten, że nie umie strzelać?
Nie no, chcę, wiesz, takie szybkie, szybkie strzały zrobić.
I'm gonna safe zone, dog. Here, I'll drop this for you. Here.
Ale ten ktoś już ma skina, także to nie jest jakiś bambik.
No.
Aha, bo to 1 na 1, bawi się z nim, nie?
Dude. Oh, whatever. You can just run in. You're fine. Don't worry about it.
Ciekawe, co to zrobi. Co on tu wymyśli? Ma pułapki, 8 pułapek, no.
I do need to drop my fucking campfire, though, because I am fucking thirsty.
Mi się wydaje, że pułapką go zabije. A tobie?
Oddam mu może.
Nie może trafić, tak? Tutaj chce zrobić taki strzał, a coś nie może.
You can use the fire, too. I honestly don't mind. If you want some minis, I got you, too. Yeah. There's some right there.
Daj mu potki.
Nie wziął.
You don't want them? Fuck it, I'll take them.
<laughs>
I really don't even care.
<laughs> O, dostał.
Ja bym robiła najmniejszą... O!
Yeah, I'll use them instead.
Dostał.
Ja bym robiła najmniejszą strefę challenge.
I don't even mind.
<laughs> No, coś nie wychodzą mu te strzały.
No.
No, ale to są trudne strzały na pewno, nie?
Ale w głowie się miesza przez te. Kręci się w głowie od tego. I co to mają robić te strzały? On sobie ćwiczy, czy tak po prostu sobie chce?
No po prostu to jakby, wiesz...
Bawi się po prostu, tak?
No bawi się, no.
Czuję, że go zabije się ten bambik.
Honestly, he deserves.
Nie, ja się cieszę, że go zabił.
Ja pierniczę. Ale wiesz, jaki to musi być później wstyd?
Fame!
No fame dla tego gościa.
Fame dla tego chłopaka, co wygra.
Ale patrz!
Co ty gadasz, on przeżyje?
Pozdro. Ale to on miał lotnię? Nie, po prostu lotnia była odblokowana, tak jak wcześniej.
No kiedyś tak było, że była lotnia, nie?
No.
To było dobre.
Ale jak się ludzie burzyli wtedy, nie?
No.
Jak on tu przeżył, to jasne.
Czemu on dostał killa? A, bo musiały to być dwójki, nie?
Pozdro.
To było dobre.
No.
11 killi. A to była dziewczyna, co?
There's like a little lower level.
Awa jaja? Chyba tak. No, musi to być dziewczyna.
You like what you see? Yo, Tim, melee? Yeah. Oh, wait.
Jezus, pamiętasz? Rafał Big Banana, teraz już się tak nie da.
Patrz. Co tu się dzieje?
A tu często takie walki.
Pozdro.
A to czwórki! Pewnie ktoś tu przyjdzie za chwilę? Jezus, jak on krzyczy.
Masakra, co? I pewnie zlecam.
A tu jest typek! Nie.
Co jest grane?
Gdzie ten Bambik niby?
Nie wiem, co oni robią.
On jest tym Bambikiem? A tam, tutaj, tutaj chyba. I ten na prawo to Bambik mi się wydaje. O, ten! <laughs> Dobra.
Pozdro.
Porobi ich Bambik, to jest ten Bambik.
Pozdro, to było dobre. Najlepsza akcja do tej pory.
To jeszcze... A nie, nie, nie.
66 on the no skin.
No było dobre, no. Ninja to jest. Ninja jest Bambikiem? W sumie ma skina Bambika.
Chyba no w sumie.
O kogo tu chodzi? Nie, pewnie dopiero...
Że zabija może dużo z tego działka. Pozdro. No co tu się będzie działo?
Myślałam, że go zastrzeli.
Pewnie go zone-shotuje ten niebieski.
A, bo to 1 na 1. To o. Nie Omega, tylko ten. Karbit. Wow. Ale szybko.
Ale tu nie ma nic bambikowatego. Halo.
Ej, te fabryki w ogóle są jeszcze na mapie? Nie ma ich, nie?
No fucking way, Louis. No way.
Masakra.
No.
You're insane.
Tylko parasolka była, nie? Można było robić takie.
O, mamy naszego ulubieńca.
Ej, patrz, jakie sobie zrobię, widzisz? Że zombie, ale taktyka, ja nawet to jest Scratch 200 IQ, a nie Bambik.
No.
To przychodzi pod niego i każdego zombiaka zabija pułapka.
Dobre, dobre.
Dobre. Ninja, patrz, jak on siedzi skupiony.
Aha, i on się przesiada z działka na działko w takim razie.
No. Jednego typa tam napastuje. Ale patrz, on się w ogóle nie rusza. No teraz się ruszył. Ja bym go podwaliła czy coś.
No ciekawe, jak się to skończy.
No zabiję go pewnie.
Pozdro. Dobra, słuchajcie, to by był koniec.
To już koniec?
Tak, to już koniec, to tylko 10 minut. Łapkę w górę zostawcie, jak chcecie kolejny film i uczestniczcie w dzisiejszym giveawayu, wpisujcie kodzik do sklepu i piszcie w komentarzach swoje niki.
Na razie, pa pa.